Witajcie kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na przesłanie tygodniowe. Zobaczmy, z jaką energią przyjdzie Wam się zmierzyć w nadchodzącym tygodniu. Drogi koziorożce, już patrzymy. Patrzymy, z jaką energią. Co dla Was, kochani? Piękna energia i powiem tak, w ostatnim czasie Wy, drogie koziorożce, mieliście, myślę, że czas pełen wyzwań. To był taki czas, gdzie ja energetycznie odczuwałam pewną dozę zmian, niestabilności i niespodziewanych sytuacji. As kielichów, który tutaj się dla Was pokazuje, jest zapewnieniem, że w końcu odetchniecie. Drogie koziorożce, poczujecie tą wewnętrzną radość, to wewnętrzne szczęście. Przyjdą do Was, kochani, także nowe możliwości, nowe mm, oferty, propozycje, może co dla niektórych nowa miłość albo mm, odświeżenie Waszej relacji. To zależy, w jakiej jesteście sytuacji, ale As kielichów jest bardzo, bardzo dobrą kartą. Jest kartą, która zapowiada poprawę energetyczną w tym tygodniu w Waszym życiu. Zobaczcie, bo tutaj jest dziewiątka mieczy jeszcze na ten tydzień, a więc wielu z Was będzie definitywnie domykało taki czas, gdzie właśnie źle się czuliście, moi drodzy. Tak jak ja obserwuję Wasze mm, czytania, to pamiętam, że te czytania dla koziorożców w ostatnim czasie, one były takie pełne napięć, pełne takiej niestabilności. I zobaczcie, dziewiątka mieczy to jest taka energia yy, zamknięcia, bo dziewięć to mamy dopełnienie. Kończymy ze strachem, z płaczem, z taką wewnętrzną bezradnością. I myślę sobie, że mm, może być jeszcze taka sytuacja, że właśnie coś nowego tutaj do Waszego życia wkroczy w tym tygodniu, ale ważne byłoby to, żeby spróbować do tego czegoś nowego podejść z otwartym umysłem i otwartym sercem. To będzie bardzo ważne dla Was na ten tydzień, bo ten tydzień daje Wam szansę podniesienia się, wejścia na wyższy poziom, rozpoczęcia czegoś pięknego, doświadczenia energii miłości. Nie tylko takiej miłości uczuciowej, ale też takiej miłości takiej od życia, tak? Że tutaj macie po prostu taką też opiekę odgórną. Zobaczmy, co jeszcze. Karta dwójki buław, czyli w tym tygodniu, co Was jeszcze czeka? Trzeba będzie podjąć ważne decyzje. Trzeba będzie podjąć ważne wybory. Dwójka właśnie o tym mówi. Czy w lewo, czy w prawo. Czy przyjmuję tę ofertę, czy przyjmuję miłość, czy przyjmuję ten kielich piękny, który tutaj jest mi zsyłany przez górę. Czy być może zamykam się na to wszystko, co piękne i co dobre i wolę oddawać się smutkom i rozpaczy. Trzeba będzie, kochani, wybrać. To będzie też tydzień dla Was bardzo ważny i decydujący. Dwójka buław może też mówić o tym, że wielu z Was w związku właśnie z takimi trudnymi wydarzeniami, które miały miejsce w Waszym życiu w ostatnim czasie, będzie opracowywała tak jakby nowy plan. I mam takie poczucie, że właśnie będziecie dążyć do tego, by wyjść z takiej energii izolacji, zwątpienia, wahań. Tak? Zobaczmy, jaka jest rada. Rada dziewięć denarów. Kochani moi, bardzo ważne jest to, byście Wy zadbali przede wszystkim tutaj o siebie w tym tygodniu, o swoją kondycję psychiczną, fizyczną, niezależność też być może finansową, e, zawodową, ale tu, kochani, także ważne jest dla Was zdrowie i Wasz wygląd. I o to warto byłoby tutaj zadbać. To będzie bardzo istotne, ponieważ czuję, że ten tydzień będzie Was tak jakby mobilizował do tego, by wyjść z tej trudnej energetyki, która tutaj się działa w Waszym życiu w ostatnim czasie. Teraz, kochani, karty intuicyjne. Co tutaj dla Was intuicyjnie? Możecie sobie odczytać przekaz intuicyjny. Każdy z Was chciałabym, aby odebrał ten przekaz osobiście. I tutaj jest powiedziane ucho igielne, intencjonalność czterdzieści osiem. Hmm, powiem Wam, że tutaj akurat czuję potrzebę przeczytania dla Was, co to oznacza, ale każdy intuicyjnie też może sobie na to pytanie tutaj właśnie odpowiedzieć. Tak, kochani, tutaj przychodzą pozytywne rezultaty. Ym, odchodzi wszystko to, co powierzchowne i odchodzi wszystko to, co Ciebie rozprasza, by osiągnąć cel.
Bardzo ważne jest to dla Ciebie, drogi koziorożcu, aby tutaj otworzyć się na taką wnikliwość i chęć zgłębiania różnych tematów. Yy, bardzo ważne jest to, żebyś właśnie się nie dał rozpraszać różnym energiom, yy, ponieważ po drugiej stronie, czyli właśnie tutaj, tak, mamy tą dwójkę yy, buław, czyli taką energię hmm, w lewo, w prawo, w którą stronę. Yy, po drugiej stronie, kiedy już tą decyzję podejmiesz, to po tej stronie znajdują się dla Ciebie nowe możliwości i sukces. Więc bardzo ważne jest to, by być wiernym w tej sytuacji przede wszystkim sobie. I przesłanie dla Was, drogie koziorożce, czeka Ciebie spełnienie marzeń i obfitość. I tego życzę Wam, kochani. A jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, to zapraszam bardzo serdecznie. Do końca lutego jest atrakcyjna i fajna oferta dla Was, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam. Bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się cieplutko i pa pa!